Joanna Racewicz zaapelowała do prezydenta. Nie mieści mi się w głowie. Joanna Racewicz zamieściła w sieci obszerny wpis. Nie kryła oburzenia słowami Andrzeja Dudy. Dziennikarka w relacji na Instagramie odniosła się do wypowiedzi prezydenta Polski. Andrzej Duda porównał katastrofę, w której zginął prezydent Iranu, do katastrofy smoleńskiej. Padły mocne słowa. Nie mieści mi się w głowie, podkreśliła. 19 maja, w niedzielę, zginął w katastrofie śmigłowca prezydent Iranu, Ebrahim Raisi. Polityk wywoływał w mediach sporo kontrowersji. Wszystko przez jego bardzo ultrakonserwatywne poglądy i fakt, że był zwolennikiem agresywnych działań politycznych. To właśnie pod jego rządami Iran przeprowadził zmasowany atak rakietowy i dronowy na terytorium Izraela. Joanna Racewicz wściekła się na prezydenta. Nie może tego pojąć. Andrzej Duda po śmierci prezydenta Iranu zamieścił na platformie X kondolencje. Jestem głęboko poruszony wiadomością o tragicznej śmierci prezydenta Iranu pana Ebrahima Raisiego wraz z delegacją rządową w katastrofie lotniczej. Niewiele narodów ma w swojej historii takie tragiczne karty. Ale my, Polacy, straszliwie doświadczeni w 2010 roku katastrofą polskiego rządowego samolotu w Smoleńsku w Rosji, znamy uczucie szoku i pustki, jakie w ludzkich sercach i w państwie pozostaje po nagłej utracie elity politycznej i społecznej, po nagłej utracie bliskich i przyjaciół. Dlatego ze szczególnym zrozumieniem łączymy się z bliskimi ofiar i narodem irańskim w modlitwie i żalu, napisał Andrzej Duda. Joanna Racewicz nie kryła oburzenia słowami prezydenta. W relacjach na Instagramie napisała, co o tym wszystkim myśli. Panie prezydencie, nie mieści mi się w głowie porównywanie śmierci dyktatora Iranu ze śmiercią polskiej elity demokratycznej w Smoleńsku. To dalej niż o most za daleko, wspomniała Joanna Racewicz.